Dziś mam dla Was fajny deal. Ja Wam opowiem o moich ukochanych romantasy i pokażę Wam najnowszą książkę romantasy, jaką przeczytałem, i nie będę dzisiaj pastwił się nad tym gatunkiem, czy też podgatunkiem, natomiast Wy dostaniecie jedyną w swoim rodzaju okazję do tego, żeby polecić mi dobre romantasy, ale takie naprawdę dobre, które wstrząśnie mną, które moją topkę po prostu rozwali, które to potem w wyniku Waszego głosowania przeczytam i zrecenzuję na kanale. Więc dziś jest ta najlepsza chyba okazja, żebyście po prostu spróbowali przekonać mnie do romantasy. Ale najpierw opowiem Wam o książce właśnie romantasy, które przeczytałem, bo za tą książką kryje się dość ciekawa historia, za tym, że ja w ogóle po nią sięgnąłem, mimo że wielokrotnie zarzekałem się, że ja po romantasy to już nie, bo bohaterki idiotki, bo chodciacha to nie dla mnie, no i w ogóle mógłbym długą listę zarzutów przedstawić i wad, które moim zdaniem cechują niestety, a nie tylko występują w romantasy. Ale wyjaśnijmy to sobie. Dlaczego Mroczne sigile? Ano dlatego, że ostatnio mój mur, że tak powiem, wykluczający przeczytanie jakiegokolwiek romantasy został lekko nakruszony. Z jakiegoż to powodu? Z powodu nieśmiertelnych zasad. I ta książka gdzieś na nowo rozpaliła we mnie taką chęć zanurzenia się w świecie, jakimś takim fantasy, może nawet ocierającym się o romantasy, byle był to świat spójny, ładny, fajny. I tak, wiecie, wiedziony nostalgią napisałem do Media Rodziny, słuchajcie, czy wy macie jakąś książkę YA fantasy, którą moglibyście mi naprawdę powiedzieć? Ale wiecie, nie ten typowy shit, jakiego ja nie jestem w stanie przeczytać, tylko coś naprawdę dobrego. No i dostałem odpowiedź: Mroczne sigile. No dobra, może i tak, ale miałem w pamięci Vortex. Vortex był całkiem spoko, umówmy się. Tyle, że <laughs> kilka miesięcy po przeczytaniu tej książki, kiedy wychodził tom drugi, ja już nie czułem żadnego pociągu do tej historii. Była ona dla mnie po prostu letnia. No i tak oto skusiłem się na sprawdzenie Mrocznych Sigili. Dlaczego mówię na sprawdzenie? Ja nawet tej książki nie miałem wpisanej w harmonogram publikacji na YouTube, bo zakładałem, że po 50 stronach odrzucę. I teraz słuchajcie, co jest najlepsze, bo ja zacząłem to czytać i ja się nie mogłem oderwać. Ja po prostu wczytywałem się w tę książkę, być może skuszony tą wizją niemalże wziętą z Ality. Bo oto istnieją tutaj dwa światy, powiedzmy to.
I na czym te dwa światy polegają? Generalnie zacząć należy od tego, że w świecie opisywanym w tej historii istnieje magia. Ale nie magia jako niekończąca się mana jak w Harrym Potterze, że po prostu naparzasz różdżką i te zaklęcia lecą jak z karabinu maszynowego. Tylko magia, która może uzależniać, którą przyjmujesz w jakichś dawkach. Magia jak narkotyk. No i masa ludzi, zwłaszcza tych najbiedniejszych, uzależnionych od magii, co prowadzi oczywiście do szeregu przykrych następstw. Bardzo przykrych. Natomiast faktem jest, że ta magia w tym świecie funkcjonuje, ludzie pożądają tej magii, chcą jej, żeby doświadczyć tej magii, muszą zakładać takie czy inne sigile, czyli magiczne artefakty umożliwiające, że tak powiem, połączenie nas z magią. No i oczywiście ta magia w tych maleńkich dawkach. I w tym oto świecie funkcjonuje nasza główna bohaterka Rayne, która powiedzmy to żyje w sierocińcu, tylko że to nie do końca jest sierociniec, to jest tak naprawdę coś na wzór gangu Olivera Twista, czyli sieroty są tam przyjmowane po to, żeby mogły czynić życie swojego ojczyma, swojego przybranego ojca lepszym, mianowicie no, jest to po prostu działalność przestępcza, tak, nastawiona na wszelkiego rodzaju zyski, no i tym dzieciakom dobrze się w tej organizacji nie dzieje. No i tutaj Rayne oraz jej przyjaciółka Lily pragną przede wszystkim wyrwać się z tego. Wyrwać się, czyli muszą zdobyć pieniądze. W jaki sposób zdobyć pieniądze? Otóż są w tym świecie organizowane pojedynki magiczne, na które można się zapisywać, liga amatorska, liga zawodowców i Rayne w końcu ma szansę trafić do ligi zawodowców. Tylko no, musi wygrać. Musi wygrać najtrudniejszy w swoim życiu pojedynek. Czy jej się to uda, czy jej się to nie uda, to jest sprawa w tym momencie drugorzędna, bo ważne jest to, żebyście wiedzieli, jak ten świat jest skonstruowany, bo wspomniałem już o Alicie. Alita, jeżeli ktoś oglądał lub czytał mangę, polegała mniej więcej na tym, że istniał świat, powiedzmy to nasz, ludzi, zwykły taki naziemny i świat, powiedzmy to podniebny, do którego każdy chciałby się dostać, bo dostanie się do tamtego świata zwiastuje tak naprawdę zupełnie inne, dużo fantastyczniejsze, lepsze życie. Tyle, że naszej bohaterce nie zależy na tym, żeby dostać się do tego świata, bo ona ludźmi, którzy tam żyją, czyli najwyższymi, zwyczajnie w świecie gardzi, bo ci najwyżsi no, patrzą z góry na całą resztę. Jest to też, co najlepsze, świat nie tyle zbudowany technologicznie, co świat, który zawsze istniał obok naszego, tyle, że nie był widoczny. On stał się widoczny, no powiedzmy to w ostatnim czasie, w ostatnich kilkunastu latach stał się widoczny, więc ludzie zaobserwowali, że faktycznie mamy tutaj jakiegoś rodzaju drugi świat i przywykli do tego, żeby z tą świadomością w taki czy inny sposób żyć. Czyli mamy tutaj przede wszystkim budowę, jakiś konspekt tego świata, co już dla mnie jest dużym, bardzo dużym plusem, bo rzadko mi się zdarzało w ostatnich zwłaszcza czasach trafiać na romantazy, które bardzo szybko odrzucałem, bo świat to było tylko takie, wiecie, nawet nie liźnięte Co muśnięte przez szybę. Zjawisko, które w tej książce w zasadzie nie miało sensu występować. Natomiast w Mrocznych Sigilach już to sprawiło, że ja poczułem się lekko skuszony. No, skojarzenie choćby z Alitą, którą uwielbiam. Mam nadzieję, że kiedyś zrobię drugi film, bo ten film to był naprawdę sztos. Mangi nie czytałem, ale film to był sztos. Z drugiej strony bohaterka, no nie jakaś nadzwyczajna, bo sierota, która chce się wyrwać, chce zmienić życie, no to nie jest żadna nowość. No i tak, powiem wam, jest potem oczywiście wątek romantyczny w tej książce, wątek troszeczkę cringe'owy, bo mamy tutaj takie naleciałości Sarah J. Maasowe, ale co istotnym jest, nie mamy naleciałości w postaci Sary Pornmas, tylko po prostu Sary Maas z tych lepszych swoich książek, czyli powiedzmy z tego etapu tych pierwszych Szklanych Tronów, które ja osobiście bardzo lubię. Do czwartego tomu ja naprawdę bardzo cenię sobie ten cykl, a potem to już dajcie spokój. Mroczne sigile to jest taka książka, która może nie jest idealna, może i nie zachwyciła mnie całością, bo ta relacja bohaterka i ten jej kochaś, no to powiedzmy to sobie szczerze, oklepane jak jasna cholera, jak stary Passat sprzedawany przez Janusza. Nie zmieniło to mojego podejścia do tej książki, bo miałem tutaj szeroko zakrojoną intrygę. A właściwie intrygę, w którą zamieszane są przynajmniej trzy strony, czyli świat najwyższych, świat nasz przyziemny i jeszcze trzecia organizacja działająca w ramach tego świata naziemnego, której celem jest unicestwienie tego świata najwyższych, bo według nich wtedy będzie działo się z nami lepiej. Bo ktoś jednak sprawia, że ci biedni ludzie, zwłaszcza biedni, a właściwie tylko biedni, uzależniają się od magii, coś sprawia, że ten świat jest zbudowany w taki, a nie inny sposób i w takim, a nie innym kierunku podąża. Więc mamy do tego świata dodaną ciekawą intrygę, powiedzmy to ciekawe takie wątki, może nie do końca polityczne, chociaż trochę też, które znowuż dodają pewnego rodzaju smaczku. Stąd też Mroczne sigile mi się bardzo podobały. Nie miałem wrażenia, że po prostu czytam kolejne romantasy shit, które chciałbym wywalić przez okno, o czym przekonałem się, kiedy zacząłem czytać, spojrzałem, o, 140 strona. Coś jest na rzeczy. I tak oto ja wam mogę w tym momencie powiedzieć, że Mroczne sigile to jest pierwsze takie typowe romantasy od ilu lat? Będzie od, nie wiem, 2-3 lata, które bardzo mi się spodobało. Nie mówię tutaj o kontynuacjach innych romantasy, które czytałem, czyli nie mówię tutaj o dodatku do Okrutnego Księcia, bo tamto to był sztosik, ale mówię po prostu o takiej nowej historii, która zainteresowała mnie do tego stopnia, że ja naprawdę będę wypatrywał drugiego tomu, bo jest to rzecz intrygująca. Ja bym powiedział, to jest trochę połączenie Ality z Igrzyskami Śmierci. Dalej mam tutaj też takie lekkie skojarzenie z Niezgodną, ale z tymi lepszymi tomami Niezgodnej i widzę potencjał na to, że ta fabuła może faktycznie się dobrze rozwinąć, bo zakończenie tej książki jest dość zaskakujące. Może nie jest to jakiś wielki plot twist, ale bardzo zaskoczyło mnie to, jak ta książka się kończy, stąd też mogę z czystym sumieniem Mroczne sigile Wam polecić. Jeżeli chodzi o moje top of the top, o którym Wam obiecałem opowiedzieć, no to składają się na nie trzy książki i tak powiedziałbym, że miejsce trzecie to jest Okrutny Książę Holly Black. Nie muszę tłumaczyć, bo o Okrutnym Księciu tyle mówiliśmy na tym kanale, że nie muszę mówić. Gdyby nie ten tom trzeci, Królowa Niczego, to myślę, że ta trylogia byłaby dużo wyżej, natomiast uważam, że Holly stworzyła tu fenomenalną kreację też takiego świata ludzkiego ze światem elfów i dziewczynę ze świata ludzkiego, która trafia do tego świata elfów i poprzez wszelkie intrygi i wykorzystując do tego wszelkie swoje umiejętności, a nie ma tutaj nadprzyrodzonych jakichś szczególnych umiejętności, bo jest po prostu zwykłym człowiekiem, stara się w tym świecie nie tylko przetrwać, ale i zdobyć pewnego rodzaju władzę, pewien posłuch, co jest tutaj bardzo, bardzo trudne. I ja uwielbiam Okrutnego Księcia choćby za to, że główna bohaterka nie musi być jakaś super, hiper wyjątkowa, wcale nie musi być wybrańcem, żeby móc osiągnąć coś wielkiego, bo za jej wielkimi osiągnięciami stoi przede wszystkim jej upór, determinacja i wielkie, wielkie starania. Stąd też Okrutnego Księcia bardzo, bardzo lubię. Bardzo podobny do Okrutnego Księcia i w zasadzie Okrutny Książę troszeczkę zerżnął z tej serii, jest Czarny Mag. To jest drugie miejsce na mojej topce najlepszych romantasy, jakie czytałem, bo Czarny Mag to jest z kolei też historia dziewczyny, która chciała się wyrwać, można to powiedzieć, z nijakiego życia i osiągnąć coś wielkiego, co znowuż nie było łatwe. Trafiła do akademii, uczy się magii, ale szybko ten świat, w którym chciała, powiedzmy to, zaistnieć, zaczyna się rozwalać jak domek z kart i ona musi podjąć się największego wyzwania w swoim życiu. Ja wiem, znowuż brzmi jak oklepany motyw, natomiast Czarny Mag oferuje bardzo wiele świetnych rzeczy, jeżeli chodzi o relacje międzyludzkie, jeżeli chodzi o relacje między główną bohaterką a jej chodciachem, bo choć oczywiście ta relacja musi występować, mówimy przecież o pewnego rodzaju romantasy, to jednak jest ta książka nastawiona dużo bardziej na też opis świata, na kreację, powiedzmy to, różnego rodzaju zależności, troszeczkę na polityce, no i bardzo, bardzo mocno na relacjach i tym, jak bardzo ciężkie, bardzo trudne wybory mogą wpływać na naszych głównych bohaterów, że nie zawsze miłość ci wszystko wybaczy, bo czasami po prostu wybory skreślają nasze ścieżki i nic więcej wam nie zdradzam. Aż do tej pory nie zdawałem sobie tak naprawdę sprawy, co jest moim numerem 1, jeżeli chodzi o najlepsze romantasy, jakie czytałem, ale muszę wam to powiedzieć i muszę wam to pokazać, bo jest to Czerwona Królowa Wiktorii Aveyard. Co zabawne, jest to prawdopodobnie pierwsze romantasy, jakie ja w życiu przeczytałem, natomiast ma ta seria swoje wzloty i upadki, co nie zmienia faktu, że całościowo jest to rzecz wyjątkowa, świetna. Mamy tutaj znowuż, powiedzmy to, podział na dwa światy, ale w obrębie jednego, nie tak jak w Mrocznych Sigilach, że mamy dosłownie drugi świat, będący pewnego rodzaju odbiciem pierwszego.
Natomiast mamy tutaj świat ludzi zwykłych o czerwonej krwi i ludzi niezwykłych o krwi srebrnej. Ci ze srebrną krwią posiadają supermoce. No i dobra, nasza bohaterka gdzieś tutaj przemknie poboczem tego systemu i też będzie na swój sposób wyjątkowa. Ale to, co w tej książce mnie zachwyca, to, co w tej właściwie tetralogii mnie zachwyca, to jest fakt, że ten świat mocno stoi na polityce. Mamy tutaj konflikt, który trwa od bardzo, bardzo dawna i wyjaśnienie przyczyn tego konfliktu i dlaczego on trwa nadal jest po prostu takim sztosem, że ja chyba w życiu takiego czegoś w książce nie przeczytałem. Do tego kreacja świata, który, powiedzmy to, przypomina mi te najlepsze rzeczy, typu Igrzyska Śmierci. Dlaczego Igrzysk tutaj nie ma? Bo nie uważam ich za romantazy. Umówmy się. Igrzysk nie postrzegam w kategorii romantazy. Natomiast Czerwona Królowa, choć na romansie stoi, choć tutaj widać takie różnego typu zależności, nawet trójkąt się pewnego rodzaju pojawia, to stoi przede wszystkim na świetnie wykreowanych bohaterach, z czego antagoniści tej książki to są najlepsi antagoniści chyba w młodzieżówce, o jakich czytałem, nie licząc prezydenta Snowa, oczywiście we wspomnianych Igrzyskach. Czerwona Królowa to jest seria, która zachwyca i która z biegiem lat zachwyca mnie chyba coraz bardziej, bo im więcej porównań mam, im więcej rzeczy mogę przystawić do Czerwonej Królowej, tym bardziej ja dochodzę do wniosku, że ta seria po prostu najzwyczajniej w świecie wymiata. Ja w tym momencie już nie wykluczam czytania romantazy, bo jeżeli mam tutaj światełko w tunelu, pierwsze światełko w cholernie ciemnym tunelu, bo tam było naprawdę ciemno jak w dupie przez dłuższy czas, to pierwsze światełko sprawia, że mam ochotę otworzyć się i dać szansę. Dlatego waszym zadaniem jest wpisywać w komentarzach tytuł książki romantazy, którą powinienem przeczytać, bo jest dobra. Naprawdę dobra. Czyli wiecie, no, barbarzyńcy z lodowej planety tutaj nie wpisujcie, bądźmy poważni, bo w waszych rękach jest to, czy ja będę kontynuował swoją przygodę z romantazy, że ja romantazy być może nie skreślę, tylko dam mu większą szansę, większe pole do podziałania na moją wyobraźnię, czy też po prostu znowu się ta wizja oddali i znowu będę czekał na coś w stylu Nieśmiertelnych Zasad, co znowuż skruszy gdzieś ten mój mur i typu Mroczne sigile, co sprawi, że nie będę żałował tego skruszenia. Więc wszystko jest w waszych rękach, macie wielką odpowiedzialność na sobie. Ja wam polecam Mroczne sigile i te książki, o których mówiłem przed chwilą, a wy polećcie mi coś, co naprawdę kochacie i uważacie za warte. Pierwszy etap tej zabawy polega na tym, że wpisujecie swoje typy w komentarzach, potem te typy, które będą najczęściej się powtarzały, trafią do ogólnego głosowania w ankiecie na społecznościówce YouTube i wybierzecie w ten oto sposób książkę, którą przeczytam. Trzymajcie się. Hej!